Oho! Kto to?
Nie wiem. Podnoś dupę, zapomniałam, że ksiądz po kolędzie chodzi.
Oho. Dobrze, że mam. To się schowam.
A ty może byś się ubrał jak człowiek, co? I zostawił to piwsko. O cholera, nie mam wody święconej.
<laughs> Ja ci załatwię. Czekaj. Mam.
Możesz mi powiedzieć, skąd wziąłeś wodę święconą?
A, to długa historia. Wiesz co, ty sobie tutaj posiedź, a ja idę się schowam jak zwykle.
O, nie, nie, kolego. Chowasz się co roku w kiblu. Tym razem zostajesz tutaj. Siedzisz, a najlepiej to idź otwórz drzwi, bo on tam już stoi z 15 minut i na nas czeka.
Niech będzie pochwalony.
A dziękuję, dziękuję. Jest ksiądz jedyną osobą w tym domu, która potrafiła mnie pochwalić. Zapraszamy.
Widzę, że pan w domu strasznie zapracowany. Jak bywam tu co roku, to szanowna małżonka mówiła, że pan w pracy.
To może proszę księdza orzeszka?
No nie powiem, nad wyraz pyszne te orzeszki.
Moja teściowa miała całkiem inne zdanie. Bardziej smakowała jej czekolada z orzeszków.
Proszę księdza, chciałabym wspólnie z mężem podziękować księdzu za kolędę. Proszę. Odprowadź księdza do wyjścia.
No i poszedł.
No ty coś taki zadowolony.
<laughs> Wiesz co? Chyba polubiłem te kolendy. <laughs>